Maszeruje, mamy już rok 2020, także wszystkim Państwu życzę do siego roku i do dzieła. Dodge'a Grand Caravana 3.6 V6 Pentastar z instalacją gazową z roku 2016. Samochód przejechał 103 tysiące kilometrów, przypłynął w ubiegłym roku ze Stanów. Jarek jest jego pierwszym właścicielem w Polsce, w sumie drugim. Pierwszy właściciel był w stanie Illinois. Jarek pokonał nim 23 tysiące kilometrów jak dotychczas. Od razu po zakupie zainstalował instalację gazową w tym samochodzie, dlatego jest z niego bardzo zadowolony ze względu na ekonomiczną eksploatację. Siedmioosobowej, bardzo przestronny. W pierwszym rzędzie dwa fotele, w drugim rzędzie również dwa fotele, bardzo wygodne ergonomicznie, tak jak Państwo widzą, drzwi boczne otwierane elektrycznie. W trzecim rzędzie trzy fotele, także auto bardzo wygodne w dłuższe trasy, z tego też względu Jarek go zakupił, można sobie swobodnie w 7 osób podróżować. Bagażnik do tego również jest przepasny, co Państwu za chwilę zademonstruję. Również jak przystało na amerykański samochód otwierany elektrycznie, pojemność bagażnika ponad 750 litrów, także wszystkie rzeczy, ekwipunek wakacyjny śmiało możemy sobie zabrać. Jak podróżujemy w czterech, możemy sobie złożyć tylną ławeczkę, wtedy naprawdę miejsca mamy pod dostatkiem. Bardzo wygodny samochód. Tradycyjnie w naszym bagażniku znajduje się akordeon. Pytacie w mailach, co będziemy w 2020 roku prezentować czy promować. No oczywiście Kotlin będziemy promować, czyli pomidory, ale na razie jeszcze na nie nie sezon. Mamy styczeń, a do festiwalu akordeonowego, na który serdecznie Państwa zapraszamy, zostało niewiele czasu, bo jest on już w październiku tegoż roku. Także jak zwykle akordeon. I to na tyle. Co dalej będziemy promować, to się okaże w przyszłości. W drugim rzędzie dwa fotele i one oryginalnie były chowane pod podłogą. Producenci w tym samochodzie przewidzieli podwójną podłogę. I jakby wiedzieli, że w Polsce te samochody mają montowaną bardzo często instalację gazową, wtedy, żeby nie zajmować sobie miejsca w bagażniku, można sobie zbiornik na gaz zainstalować w tymże schowku na fotel, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Jarek zamontował instalację z dwoma zbiornikami, także fotele już się nie chowają, ale zbiorniki nie przeszkadzają nam w bagażniku, są ładnie schowane, nie widać ich, fajnie to wszystko się komponuje. Znajdujemy się już wewnątrz samochodu. Jak Państwo widzą, tak jak w każdym amerykańskim samochodzie, skóra, klima, automat to podstawa. Auto bardzo ładnie wykonane, bardzo dobrze wyposażone. Sterowanie wszystkimi funkcjami, zarówno drzwiami było, jakże i z pilota, także z przycisków. Wszystkie rzeczy dostępne pod ręką. Przestronny, więc co, w drogę. I ruszyliśmy w drogę naszym bardzo dużym samochodem. Niektórzy mówią, że on się zalicza do segmentu minivanów. Ja tu raczej słowa mini nie używam, powiem, że to jest van, bo jak nazwać minivanem auto, które ma 5 metrów 14 cm długości, więc mniej więcej tyle, ile klasa S Mercedesa czy Audi A8, a o tamtych autach na pewno nikt nie odważy się powiedzieć, że są to auta mini.
Prezentowany samochód, to co mówiłem, pochodził z roku 2016, pod maską silnik Pentastar 3.6 V6 o mocy 283 koni i momencie obrotowym 352 Nm. Samochody mają wtrysk wielopunktowy i chwała im za to. W związku z tym bardzo dobrze tolerują instalacje gazowe i wszyscy nasi rodacy, którzy marzą o takim aucie, a później je kupują, instalują w nich instalację gazową. Samochody są do tego jeszcze bardzo ekonomiczne, bo tak jak Jarek mówi, palą około 12-12,5 litra gazu w średniej eksploatacji miejskiej i pozamiejskiej. To myślę, że przy masie 2120 kg, choć ten jest nieco cięższy, bo ma zbiorniki gazu, to bardzo dobry wynik. Kupił samochód od człowieka, który zawodowo zajmuje się importem tego typu samochodów ze Stanów i na plus tego gościa można powiedzieć to, że myśmy to auto sprawdzali. Jarek miał raport Carfaxu, wszystko było sprawdzone, co się z tym samochodem działo, jak on był uszkodzony i człowiek, który go sprzedawał, telefonicznie poinformował o uszkodzeniu prawych bocznych drzwi, bo tak to wynikało z raportu Carfaxu i co więcej, gdy Jarek zajechał na miejsce oglądać ten samochód, to sprzedawca od razu taki sam raport Carfaxu mu przedstawił, za to należy mu się spora pochwała. W układzie jest z nami Jarek, czyli pierwszy właściciel samochodu w Polsce. Jarku, powiedz, czy zadowolony jesteś z tego samochodu?
Jestem zadowolony, dlatego że jest obszerne auto i dobrze się nim podróżuje.
Powiedz, czy jakieś koszty w związku z eksploatacją zaraz po zakupie poniosłeś?
Jedyne koszty, które poniosłem, to wymieniłem tarcze przednie i klocki, bo nie były najlepsze. No i wymianę zrobiłem oleju i w skrzyni, i w silniku, dlatego żeby być pewnym.
Jakie to były koszty?
No, wymiana oleju to jest w granicach 1000 zł, a wymiana klocków to jest około 800 zł.
Samochód miał przejechane 80 tysięcy, jak go Jarek zakupił, wymienił tarczę klocki, wymienił olej, filtry w silniku, olej, filtr w skrzyni. Zawsze to powtarzamy w naszym programie, że taki pakiet startowy warto wykonać dla własnego bezpieczeństwa. Także Jarek to zrobił, przejechał na instalacji gazowej ponad 20 tysięcy kilometrów bez najmniejszych problemów. Także aby go pochwalić, że taki pakiet startowy wykonał. Bardzo komfortowo podróżujemy, samochód jest naprawdę przestronny, rozpieszcza ilością miejsca. W tej chwili jesteśmy na zwykłej drodze krajowej. Samochód jest połączony z sześciobiegową klasyczną hydrokinetyczną skrzynią automatyczną 62TE, oznaczenie produkcji Chryslera. Bardzo płynnie zmienia biegi, zarówno na wyższy, jak i redukcję na niższy. Normalnie prowadzi się z prędkością obrotową około 1200-1300 obrotów na minutę, więc naprawdę nic nie słychać wewnątrz. Ale udajemy się w kierunku autostrady A2, żeby sprawdzić, jak prowadzi się przy wyższych prędkościach, bo słychać często opinię, że przy wyższych prędkościach jazdy mocno słychać szum powietrza z racji na pudełkowatego kształtu tego samochodu, także za chwilę to sprawdzimy. Właśnie na wspomnianej wcześniej autostradzie A2 podróżujemy sobie w tej chwili z prędkością 120 na godzinę. Rozpędzamy się do 140.
Rzeczywiście w tej chwili jednostki napędowej nie słychać wcale, słychać tylko szum wiatru. Dzisiaj jest potworne wiatrzysko, ale no, w porównaniu z osobowymi samochodami trochę ten wiatr czuć ponadnormatywnie. Mamy w tej chwili 135, 138 na godzinę, w tej chwili 140. Słychać wiatr dosyć mocno. Auto prowadzi się całkiem pewnie, mimo sporych gabarytów i pudełkowatego kształtu. Najbardziej dokuczliwy jest jednak troszkę wiatr. Jeszcze do instalacji gazowej. Koszt montażu instalacji w naszym Dodge'u to 5000 zł. Jest to nieco więcej niż w przypadku małych samochodów osobowych, ale po pierwsze z tego względu, że auto jest sześciocylindrowe, a więc 6 wtryskiwaczy. Po drugie, no jest dużej mocy, więc musi być inny reduktor. A po trzecie, Jarek, żeby mieć duży zasięg, zainstalował sobie to, co mówiłem na początku, dwa zbiorniki gazu. To także nieco podniosło jej cenę. Przestudiowaliśmy jeszcze raz cały raport Carfaxu dotyczący tego samochodu i przez 80 tysięcy kilometrów w Stanach, a także przez kolejne ponad 20 eksploatacji przez Jarka, mechanicznie nie miał żadnej usterki. To się bardzo chwali, bo amerykańskie samochody generalnie nie słyną z niskiej usterkowości. No, ten jest przykładem tego, że zdarzają się takie, które żadnych awarii przez 100 tysięcy kilometrów nie mają. Z powrotem w ruchu miejskim. Auto równie dobrze się prowadzi. Skrzynia tak samo ładnie wykonuje swoją pracę, zarówno podwyższając bieg, jak i redukując. Warto jeszcze wspomnieć, że Dodge Grand Caravan to jest bliźniak Chryslera Town and Country, ale jest od niego nieco tańszy w zakupie. No a po mariażu Fiata z grupą Chrysler jest także produkowana Lancia Voyager. Ona była głównie z zamysłem na rynek europejski, to również był kuzyn tych samochodów. Pod samochodem, pomimo upływu 4 lat, no więc to jeszcze niezbyt duży upływ czasu, całkiem nowe auto i ponad 100 tysięcy kilometrów. Od spodu nic nie widać, żadnych najmniejszych wycieków, zapoceń. Wszystko ładne, tak jakby niedawno opuściło fabrykę i miało przejechane znacznie mniej niż 100 tysięcy. Zabezpieczenie antykorozyjne również, nie widać nigdzie nawet najmniejszych wykwitów rdzy, tylko fabryczny wosk uszczelniający. Ładnie się to prezentuje. Nawet, co Państwo widzą, rura wydechowa po ponad 100 tysiącach kilometrów nie nosi śladów korozji. A to się rzadko zdarza, niekiedy już w dwuletnich autach rury wydechowe korodują. Ładnie to wszystko wygląda. Czas nie wpływa na niego negatywnie. Tradycyjny rzut okiem pod maskę prezentowanego samochodu. Jak Państwo widzą, ładny, duży agregat 3,6 litra. Proszę bardzo, jednostka V6, więc 3 wtryskiwacze gazu z jednej strony, 3 wtryskiwacze gazu z drugiej strony. Duża moc, więc sporych rozmiarów reduktor. Wszystko ładne, czyste, suche, tylko delikatny nalot od kurzu. Poza tym nic nie widać. Fajnie się to prezentuje. Miejsca dużo, samochód duży.
Bardzo ładne. Przebiegów na zawieszeniu też nie odcisnęło negatywnego piętna. Samochód bardzo sztywny, wszystkie wahacze, końcówki drążków, drążki, wszystko jest oryginalne. I to co widać, żadnych luzów, żadnych znamion zużycia. Manszety osłaniające przeguby również oryginalne, bez żadnych pęknięć. Ładnie się to prezentuje. I to by było mniej więcej na tyle. Nasze całosobotnie spotkanie z Dodge'em Grand Caravanem 3.6 V6 dobiega końca. Bardzo fajny, przyjemny samochód, mega przestronny, mega wygodny. Jarkowi dziękujemy tradycyjnie za użyczenie samochodu. Życzymy dalszych bezproblemowych kilometrów. I jeszcze podziękowania do firmy Auto Dudkiewicz, Jacek Dudkiewicz z siedzibą w Jarocinie za tradycyjne udostępnienie stanowiska pomiarowego. A Państwu dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.